Dzień dobry, nazywam się Mariusz Zdrojek, jesteśmy na Wydziale Fizyki Politechniki Warszawskiej wspólnie z firmą NanoEmi, która jest spin-offem wywodzącym się tutaj z naszego wydziału. Pracujemy nad rozwojem technologii płatków grafenowych. Grafen to materiał dwuwymiarowy, za którego odkrycie, a właściwie wyizolowanie w 2010 roku przyznano Nagrodę Nobla. Strukturę grafenu można sobie najprościej wyobrazić, przywołując do wyobraźni plaster miodu, z tym, że złożony z atomów węgla i o grubości jednego atomu. Grafen posiada szereg ciekawych właściwości. Jest świetnym przewodnikiem prądu, ciepła, absorbuje promieniowanie elektromagnetyczne, ma bardzo ciekawe własności mechaniczne. Właśnie przez te cechy przemysł od wielu lat próbuje wykorzystać grafen w różnych aplikacjach, w różnych obszarach. Aby te aplikacje się wydarzyły, aby przemysł mógł wykorzystywać grafen do takich aplikacji, potrzebna jest metoda produkcji, która odpowie na zapotrzebowanie przemysłu po to, żeby użyć to w dużej skali. Potrzebujemy technologii, która jest skalowalna, tania, powtarzalna i daje czystej jakości grafen. I taka właśnie jest nasza technologia. Produkujemy grafen, który jest najwyższej jakości, w sposób bardzo prosty. Dostajemy grafen niezdefektowany. To, co odróżnia naszą technologię od innych technologii produkcji grafenu, to fakt, że produkujemy grafen wprost z grafitu. Sama technologia polega na wielkoskalowej eksfoliacji grafitu w roztworach, w środowisku płynnym. Wykorzystujemy fakt, że grafit jest materiałem warstwowym i stosując odpowiednie mechanizmy eksfoliacji, mechanizmy fizyczne i chemiczne, potrafimy ten grafit wyeksfoliować. Stosując siły fizyczne na przykład, potrafimy zaimplementować tak zwany mechanizm łuszczenia, rozwarstwiania się grafitu, stosując tylko i wyłącznie siły fizyczne w bardzo prostej technologii. Inną opcją technologii, którą opanowaliśmy, jest zastosowanie związków chemicznych, molekuł, które mają zdolność wnikania między warstwy grafitowe, powodując eksfoliację takiego grafitu do postaci grafenu. Rezultatem takiej technologii jest, mówiąc krótko, zawiesina grafenowa, którą tutaj teraz pokażę. Wygląda ona mniej więcej coś jak to, co tutaj widzimy. To jest takie konsystencja rzadkiego kisielu o barwie czarnej. Tutaj właśnie mamy, widać jak trochę wstrząsne, że to jest nieprzezroczyste, dlatego że absorbuje promieniowanie w zakresie widzialnym. To jest taka czarna maź.
Jeśli teraz wysuszymy taką zawiesinę grafenu, to ma ona postać proszku, takiego, trochę wygląda jak taka mąka, tylko że czarna. To jest właśnie wysuszony, drobny grafen, który z kolei może być bezpośrednio zastosowany w innej aplikacji, na przykład kompozytów. W tej chwili technologia produkcji grafenu płatkowego jest wdrożona w naszej spółce spin-off i posiada gotowość technologiczną na poziomie TRL 7. Mamy młody, prężny zespół, który włącza się w procesy produkcji, tworzenia, optymalizacji tej technologii. W tej chwili oferujemy, jeśli chodzi o grafen płatkowy, ten grafen w dwóch postaciach, w postaci proszku, w postaci zawiesin. Sprzedajemy to w tej chwili w sklepie internetowym, ale równocześnie prowadzimy rozmowy z partnerami biznesowymi w kontekście zastosowania naszego produktu w ich aplikacjach. Rozwijamy również aplikacje po stronie klienta po to, żeby dopasować nasz produkt do ich potrzeb. Zapraszamy wszystkie inne firmy, które są zainteresowane zastosowaniem grafenu pod różnymi postaciami w swoich własnych aplikacjach.